Jaka jest atmosfera w Legii przed pierwszym meczem w tej sezonie, pierwszym oficjalnym meczem? Tak, atmosfera jest bardzo dobra, naprawdę, robiliśmy dobry prace w przedsezonie i jesteśmy gotowi, koncentrowani, motywowani i nie możemy się doczekać, by mecz zacząć. Pierwszy mecz w europejskich pucharach przed Legią. Stres jakiś jest, jakaś taka nutka niepewności, czy raczej idziecie pewnie po swoje? Nie, idziemy po swoje, idziemy wygrać ten mecz. I... Na pewno musimy walcować. Any stress before the debut? Your debut on European area? No, no, no good stress. No stress. It's uh how to say like good stress because for me it's chance. For me is big chance to to play in uh, in Europa game. Because two years ago I was in second division. Last season I was in Sosnowiec and today I will maybe play uh, my first game in uh, in Europa Cup. So for me is big chance and I will do everything to use this chance. Have you ever heard the name Europa FC before the, this match, before the uh, fix it? To be honest, I didn't, I didn't, uh, hear about them. No, no, I never heard this, uh, this before, before this match. Każdy inny wynik niż awans do fazy grupowej ligi Europy będzie rozczarowaniem. No jeszcze nie mogę o tym mówić, bo musimy pierwsze przyjść, pierwsza runda, druga zobaczymy. Jeszcze nie mogę mówić, rozczarowanie będzie nie. New players new coach no, new old coach and new legia it will be better legia than last season we can say like this like new new legia and uh, we are expecting to be to be much much better to show quality and the only place where we have to show this is on the pitch not to speak i can say that we are better now but uh, we will see this on the pitch and i'm sure that we will, that we will show this